Jestem Polka, to forsa, w tym ci wejdę, biorę to lorda, życie Made in Polska, to jest moje miejsce, bo kocham to miejsce.
Halo.
Halo? No miałeś mi to numer sygnatury swojej sprawy wysłać.
To jest niedziela.
Tak, tylko że ja muszę do wniosku, do swoich zeznań to dopisać koniecznie.
Jezus Maria.
Aha.
Zaraz powiem. Jak mogę to w niedzielę zrobić? Sam powiedziałeś, że w sobotę nie da rady, to tym bardziej w niedzielę.
No tak, no to w poniedziałek musisz z rana się jakoś dowiedzieć.
Dobra.
Okej? Bo chciałem do poniedziałek tak to do max 20 to wysłać, nie?
Dobra.
I ten.
Dobra.
Z Lorenzem się kontaktowałeś?
Tak.
I co mówił? Dostał tego.
Nie, nie kontaktowałem się.
Co mówisz?
Nie zakontaktowałem się. Później do ciebie zadzwonię. Dobra, muszę na razie coś zrobić.
A mówił coś Lorenz, bo dostał już treść zeznania mojego, nie? Do korekty tam.
Dobra.
I ty też dostałeś w SMS-ie.
Dobra.
Możesz tam zajrzeć.
Dobra.
No.
Dobra.
Na razie.
Na razie.